W wielu grach strzelankach szyby oraz inne szklane bariery są zniszczalne. Są to tylko takie proste przeszkody, które da się usunąć, strzelając do nich. Team Fortress 2 jest wyjątkiem. Ta gra ma bardzo ograniczony system zniszczeń. Mimo iż w grze strzelamy do siebie rakietami i bombami, lokacje, na których gramy, nigdy się nie niszczą. Bronie co najwyżej zostawiają tylko ślady na powierzchniach, takie jak kule po dziurach, znaczy dziury po kulach lub sadze. Istnieją jeszcze propy jak ta beczka, którą wyjątkowo da się zniszczyć i się będzie rozlatywać na kawałki. To jest jednak szczyt tego, co ta gra oferuje w kwestii systemu zniszczeń. Podobnie wygląda sytuacja z szybami w tej grze. Są niezniszczalne. Być może zrobione z przeźroczystego, bezkolorowego australium. Pamiętam, jak kiedyś grałem na mapie High Tower i znalazłem snajpera z gibusem w pokoju przy spawnie. Swoim karabinem celował na innego snajpera, który stał na balkonie po drugiej stronie mapy. No i strzelał do niego. Starał się, jak mógł, mu zrobić headshota, ale nic to nie dawało. Koleś nie był świadomy tego, że okna na tej mapie są niezniszczalne, więc jego kule tylko rysowały szybę. No śmieszna sytuacja, ale zdarza się. Ktoś nieprzyzwyczajony do niezniszczalnych szyb może stać się właśnie takim snajperem z mojej historii. Ciekawi mnie, co by było, gdyby system zniszczeń w tej grze był bardziej rozwinięty, żeby dało się niszczyć ściany, więcej propów, dodać większą interakcję ze światem. Byłoby fajnie jak dla mnie. Ja lubię demolkę w grach. Jak bardzo zniszczalne mapy wpłynęłyby na balans rozgrywki? Napiszcie, co sądzicie. Do zobaczenia.